Ognia!
Palimy!
Zapraszam.
A potem jeden od jednego jest najłatwiej, nie?
A, dobra.
Ja nie mogę trafić.
No sorry.
Drugiego szybko się zajarają.
Trzymajcie tam, na co to się liczy. A jest dobra.
Od tego odpalcie. Dotykajcie go, dotykajcie te końcówki. Raz, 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 raz i to się rozpala.
Dobra, ale jakby coś, to trzymam.
O, super, bardzo fajnie wyglądacie, super. Cofamy się, rozszerzcie się, rozszerzcie się. No, dajcie trzy kroki do tyłu. Tak, raz, dwa, trzy. Dobra, stop, stop, perfekto. Bliżej do siebie, Kamil, i troszkę możesz ten, Kamil, co ja mówię. Igor, możesz wygiąć trochę Magdę, tak wiesz, buziak. Tylko w tą. O, perfekt, dawaj! O, super! Igor, Igor się żeni. Świećcie na nich, super, bardzo. Machamy, machamy.
Czułka! Czułka!
Kolanka. O.
Sto lat!
Sto lat, niech żyją, żyją nam.
Ja? Wyszłam za mąż, zaraz wracam.
E, ten, oświetlimy was paroma telefonami. Potrze- <clears throat> potrzebujemy ten, trochę ludzi z telefonami tylko.
Potrzebne są ludzie z telefonami.
Świadkowa, chodź.
Potrzebny jest liść, żeby
dwadzieścia trzydzieści osób potrzebujemy z telefonami.
Z telefonami?
Tak. I chodźcie, chodź, chodź, Madzia, chodź tam. Oni tam nie idą. Tak, poświecimy ich telefonami. Parę zdjęć telefonami zrobimy z, z flaszami.
Telefony wyjmować.
Dobra, chodźcie tam. Będzie super, no.
Przepraszam, zdjęcie z włączonymi latarkami. Raz.
Tam, chodźcie tam, kawałek. A reszta na salę zapraszam.
Kogo nie...
A jak nie ma telefonu?
Ale gdzie?
Chodź, Świadko, dam ci swój.
O Jezu, ekstra.
Trzymaj.
Thank you.
Paweł Słowik to najlepszy fotograf w województwie mazowieckim.
Młodzi, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Chodźcie tu dookoła młodych wszyscy. Nie bójcie się.
No, które serca?
Stańcie dookoła z tymi telefonami, oświetlajcie ich. Róbmy tutaj szum. Kamil.
Gdybym ujrzeć chciał.
Weź trochę na bok, tak żebym se... O, przytulcie się młodzi, wtulcie się w nich. Potrzebujemy parę osób tutaj. Chodź, chodź, chodź tu, chodź, nie ciągnij, ciągnij, ciągnij. O, tak, żeby się oświetlał trochę ich. Oni w środku, chodźcie, chodźcie bliżej.
Przywita pięknie na
Popatrzcie na siebie. Na siebie, o, super.
Kupie z jagodami.
Igor, ładne wygięcie zrób, wy się tu, cofnij się Świadkowa trochę, do, zrób miejsca. O, niech się trochę wygną. Na siebie, na siebie, o, bo fajnie światło świeci na nich. O, trzymaj, trzymaj, super. Fajnie.
I, a, i Monika Bellucci teraz.
Mamy to. Będzie. Pięknie. I krzyczymy, robimy szum do filmu. A możesz sobie usiąść? Zobacz, tu dasz radę, na tym, zobacz, siadaj. Tu jest czyste.
Zrób to dla mnie, tylko na chwilę. Tak jest!
Marta!
Jest, tak jest!
Marta, na siebie!
Tak! Madzia, tak!
Jak w jeden z dziesięciu.
A, tak jest. Widzisz? Widzisz, widzisz? Widzisz, na rzecz ona pokazuje. Kiniuś!
Dobra. Y
O, proszę, proszę. Karola, Karola.
dobra, got gotowe dziewczyny?
Kiniuś, Tak, gotowe. Kiniuś. Karola. Karola.
Super, uśmiechy. O!
Jest, dobra, jest!
Mamy was, pięknie. Zobacz, już porządki robią.
Samo się zrobi.
Chyba elektryki koledzy nie kończyli.